W sobotę 16 listopada rusza kolejny istotny element akcji Szlachetna Paczka.
Tak, dokładnie. W najbliższą sobotę mamy otwarcie bazy rodzin Szlachetnej Paczki. Jest to bardzo kluczowy moment, gdyż wówczas darczyńcy mogą wybierać sobie rodzinę, którą chcą pomóc. W opisach rodzin, w bazie rodzin jest bardzo dużo ciekawych historii, natomiast są to wszystko historie, jak to się mówi, z życia wzięte. Są to dramaty, co po niektórych ludzi, są to historie naprawdę ściskające nas jako wolontariuszy za serce.
Ile rodzin w rezultacie zostało zakwalifikowanych do tej akcji?
Na tą chwilę nie mogę powiedzieć dokładnie, ponieważ jeszcze w tym tygodniu odbywają się spotkania, zarówno pierwsze spotkania z rodzinami, jak i drugie ze względów różnych, bo to wolontariusze nie mogli, bądź rodzina nie mogła się spotkać chociażby z powodu choroby. Natomiast na tą chwilę z tych, co mam już pewne rodziny, to wchodzi nam w granicach 25-30 rodzin.
Czyli tak średnio jak co roku, prawda?
Tak, dokładnie.
Jakie są potrzeby tych osób i co to są za osoby?
Są to, powiem tak, 1/3 rodzin, które w tym roku wchodzą do Szlachetnej Paczki, są to samotni rodzice, bo niekoniecznie są to samotne matki, natomiast są to samotni rodzice. Druga jakby część osób, które wchodzi do Szlachetnej Paczki, jakby do bazy rodzin, są to osoby starsze, osamotnione, schorowane. No i trzecia grupa rodzin, która wchodzi, to są, można powiedzieć, cała reszta rodzin, czyli osoby, które rozpoczynają swoje dorosłe życie, osoby z rodzin wielodzietnych, no jak również osoby, które dotknęła jakaś tragedia życiowa.
Jakie ich potrzeby są?
Potrzeby są naprawdę bardzo zróżnicowane, bo niektórzy chcą tylko jedzenie dla swojego zwierzaka i musimy wyciągać od niego, co ewentualnie by chciał dostać więcej, czy tam chciała dostać więcej dana osoba. Ale są również potrzeby bardziej materialne, jak pralki, lodówki, wersalki. Wiadomo, żywność, środki czystości, no i odzież i obuwie.
A jest na przykład taka rzecz, która Was zaskoczyła, jeśli chodzi o potrzeby? Coś, co dla nas wydaje się normalne, a brakuje tego ludziom.
Tak, zaskoczyła nas sytuacja u jednego z naszych właśnie wolontariuszy, znaczy u jednej rodziny, gdzie wolontariusze, jak zadali mu pytanie, co by chciał, To odpowiedział, że najważniejszą dla niego rzeczą to jest ciepła kołdra, ponieważ nie wie, jak przetrwa zimę.
No właśnie, i takie historie najbardziej wzruszają, prawda?
Tak, tak, dokładnie. I tu powiem szczerze, wszystkich wolontariuszy, jak te osoby, które były w tej rodzinie, jak zaczęli opowiadać o tej osobie, no to powiem szczerze, nas wszystkich w sekundzie rozłożyło na łopatki.
Te osoby, myślę, że niechętnie też opowiadają i mówią wprost o swoich potrzebach.
Bardzo niechętnie. Zanim złapiemy kontakt z daną rodziną, to niestety, ale musimy no, trochę czasu poświęcić. Niektórzy do samego końca nie chcą z nami rozmawiać, są bardzo skryci, wycofani. Niektórzy boją się nas puścić do domu w godzinach popołudniowych, więc często gęsto spotkania odbywają się w sobotę, niedzielę, przed południem, kiedy, jak to się mówi, jest widno, przyjemnie i wtedy jest też inaczej.
No to teraz wróćmy do sedna, czyli do otwarcia anonimowej bazy rodzin. Od tego momentu, od 16 listopada darczyńcy mogą świadomie wybierać rodzinę, której chcą pomóc.
Tak, dokładnie. I musi być wybór przemyślany.
To musi być wybór przemyślany.
Darczyńcy przede wszystkim muszą zwracać uwagę na to, jakie są kluczowe potrzeby danej rodziny, bo jakby to jest główny warunek. Jeżeli wybieram rodzinę, muszę spełnić te trzy kluczowe potrzeby. Cała reszta, nie powiem, że jest nieistotna, natomiast nie musi być spełniona w 100%. Natomiast te trzy kluczowe potrzeby, które są wpisane jako pierwsze w danej rodzinie, muszą być spełnione. Zdarzały się przypadki we wcześniejszych edycjach i nie tylko tutaj u nas, ale i w całym kraju, że ktoś wybrał rodzinę, a potem niestety no nie spełnił tych potrzeb. No i czasami było tak, że rodzina nie dostała tego, co chciała.
Ile czasu jest na skompletowanie wszystkich paczek?
Otwarcie bazy rodzin następuje teraz 16 listopada. Natomiast wielki finał Szlachetnej Paczki w tym roku odbywa się 14 i 15 grudnia. Jak zwykle w naszej cudownej szkole, tak zwanym elektryku. Pani dyrektor jest przecudowną osobą, po raz kolejny nas wspiera. Zresztą tak jak i wiele, wiele, wiele innych osób.
Czyli paczki muszą być skompletowane na 14 i 15 i dostarczone właśnie w tych dniach przez darczyńców.
Tak, dokładnie. Tutaj będziemy czekać na darczyńców od godziny 9 do godziny 15, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę.
No i później te paczki zostaną.
Później te paczki za pomocą naszych cudownych strażaków, którzy będą z nami jeździć, będą dostarczane z nimi przez wolontariuszy do rodzin.
Z tego co wiem, finał zapowiada się fantastycznie w niedzielę 15 grudnia.
Tak, zapowiada się fantastycznie. Mamy kilka atrakcji zarówno dla naszych darczyńców, jak i dla dzieci, które będą przychodziły z darczyńcami, no bo wiadomo, że te dzieciaki też również tutaj do nas przychodzą i chcemy zrobić dla nich małą niespodziankę. Na razie nie będę nic mówić, będą występy artystyczne. No i wielu gości, którzy się zapowiedzieli na ten finał. Będą stare liderki, które do tej pory były. Zapowiedział się pan prezydent i pani wiceprezydent. Pan starosta, z tego co wiem. No i chcielibyśmy też inne osoby, które będą chciały po prostu z nami w tym czasie uczestniczyć, tak?
To teraz jeszcze na koniec przypomnijmy, w jaki sposób można wybrać rodzinę, gdzie należy wejść, na jaką stronę i co zrobić.
Trzeba wpisać w wyszukiwarkę Baza Rodzin Szlachetnej Paczki 16 listopada i tam po kolei wybrać sobie powiat pabianicki i wybrać rodzinę, przeczytać sobie historię rodziny i wybrać tą rodzinę. Później wolontariusz skontaktuje się już z darczyńcą. W momencie, kiedy ta rodzina zostanie wybrana, wolontariusz dostaje informację i działamy dalej.
Czyli zachęcamy wszystkich.
Ależ oczywiście, jak najbardziej, Pabianice mają cudownych darczyńców i wszyscy nam tych darczyńców zazdroszczą w całej Polsce, dlatego liczę, że w tym roku również wszyscy darczyńcy, którzy będą chcieli pomóc, pomogą nam i będziemy również szczęśliwi, tak jak co roku.
I dziękujemy.
Ja również dziękuję.